Kupiłem nową działkę pod kolejny projekt deweloperski. Jeśli chcesz zobaczyć, jak to zrobiłem i co będę budował, obejrzyj ten film do końca. Cześć, ja nazywam się Michał Tejza, jestem inwestorem i deweloperem. Buduję nowe domy oraz konwertuję nieruchomości pod wynajem krótkoterminowy. Osobiście samemu wyszukuję okazje inwestycyjne. To jest jedna z moich specjalizacji. Jesteśmy dzisiaj w Warwickshire, w miejscowości Rugby, gdzie kupiłem nową działkę pod projekt deweloperski. Udało mi się wynegocjować cenę ze 150 tysięcy funtów na 80. Kiedyś była tutaj mleczarnia, a teraz w tym miejscu będę stawiał dom. Razem z tym budynkiem, ten budynek należy do działki, który będzie zburzony. Działka jest z pozwoleniem na dom trzysypialniany z jedną łazienką, lecz po konsultacjach z architektem będziemy zmieniać rekonfigurację pomieszczeń w środku, żeby docelowo uzyskać 5 sypialni i 3 łazienki, plus dodatkowo chcemy wybudować biuro na ogrodzie, dokładnie w tamtym miejscu. Działka jest dość spora, około 400 m², jak na angielskie warunki jest to dobry rozmiar i no fajnie udało się tutaj wynegocjować cenę. Same negocjacje trwały ponad pół roku, więc to nie była krótka przeprawa. Musiałem pokazać, dlaczego jestem w stanie tyle zapłacić i jakich profitów oczekuję. Nie, to robię jako deweloper, jako biznes, więc muszę na tym zarabiać i musiałem trochę, że tak powiem, użerać się z agentem, żeby to wytłumaczyć, dlaczego ta kwota jest taka, a nie inna. Tak jak wspomniałem, trwało to dość sporo. Przez ten czas musiałem dużo telefonów wykonać w tej sprawie i dużo maili. Dużo mam na myśli w dziesiątkach w tygodniu, bo te negocjacje były dość długotrwałe. Ta moja cena od samego początku była sztywna, bo liczby dobrze sprawdziłem. Akurat mam tutaj za rogiem dom, który skończyłem o wartości 300 tysięcy funtów, dwusypialniany dom, więc liczę, że pięciosypialniany dom z trzema łazienkami mogę oczekiwać około 450 tysięcy funtów. Przy zakupie działki za 80 tysięcy funtów zapowiada się ciekawy zwrot. Ta nieruchomość również będzie pod wynajem krótkoterminowy.
I tutaj no, chciałem pokazać Wam, jak to wygląda. Te negocjacje właśnie trwały długo, ale pomogły mi też relacje z agentami. Agenci mi to już znają, bo kupiłem z tej agencji już kilka działek, więc te kontakty zaczynają się budować, wiedzą, co robię, jak robię, jaki standard i rzeczywiście jak za coś się zabieram, to biorę to do końca. Sporo osób nie wie, jak liczyć liczby, więc mogę tylko wspomnieć, że zawsze musimy zakładać, jaka będzie końcowa cena projektu, co tam możemy zrobić, tak zwany GDV, Gross Development Value. Od tej kwoty odciągamy wszystkie koszta. Zakup działki, budowa, wyposażenie, wszystkie dosłownie koszta, jakie są. I jak odciągniemy to, musimy również odciągnąć nasz procent, jaki chcemy zarobić. W moim przypadku jest to 30%, ponieważ chcę wyciągnąć cały kapitał z refinansowania i dalej mieć nieruchomość po kredycie i zostaje nam kwota, jaką możemy zaoferować. Więc jeśli wiemy, jak to zrobić, jest dużo łatwiej nam składać oferty, dużo łatwiej nam wyrwać tak zwanego deala, bo deale się kreuje, a nie znajduje. To jest ważna rzecz, którą trzeba zapamiętać. Trzeba być krawcem, szewcem, jak zwał, tak zwał. Ważne, żeby to udało się dowozić. Pokażę Wam, jak tutaj wygląda. W tamtym miejscu będzie pod ścianą, zaczyna się ogród. Ten budynek jest garaż jeszcze, który był obok mleczarni, bo jak widzicie, tutaj są fundamenty wylane po mleczarni, to wszystko będzie trzeba skuwać, to wszystko trzeba będzie rozkopywać. Jest nawet różnica terenu między garażem a mleczarnią. No i tutaj jest dość ciekawy projekt, bo mam już kilka działek w tej okolicy. Zaczynam rozbudowywać rugby dość ostro, więc jeśli Cię interesują takie tematy, takie inwestycje, możesz odezwać się do mnie. Jeśli masz kapitał, który chcesz mądrze zainwestować, nie chciałbyś, żeby leżał na koncie, zadzwoń do mnie, napisz, porozmawiajmy, co możemy razem osiągnąć. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.